Shadow, gdzie jesteś?
Czołem wodzu.
Czołem, czołem. Shadow. Gdzie jesteś, synku? Shadow. Tak myślałem, że tu przyjdziesz. Powinieneś leżeć. Jesteś skrajnie wyczerpany. Jagniątko? Skąd je masz? Może chciałbyś je zatrzymać, jako domowe zwierzątko? Uśmiechasz się. Nawet nie wiesz, jak mnie to cieszy. Ręka odrasta, więc pewnie bardzo cię swędzi. Rany mniej bolą na mrozie, prawda? Chodź, wracajmy do chaty, jest dziś bardzo zimno. Maleństwo się przeziębi. Synku, mogę się tylko domyśleć, jak bardzo ci ciężko. Ale trzeba żyć dalej. Normandia jest już wolna. Ale bogowie, jakim kosztem? Chodź, Shadow. Wracajmy do domu.
Chcę do mamy.
Kiedyś się pomścimy. Obiecuję.
Białach, białach, wstawaj, podnoś to kościste dupsko, słyszysz?
Co?
Mam ci nadepnąć na ogon, żebyś się zbudził?
Spieprzaj, nie chce mi się.
A kopniaka też nie chcesz. Jakbyś nie siedział tyle po nocy i nie gapił się w gwiazdki.
Twoja żona mi się śniła.
Co? Masz bujną wyobraźnię.
Daj mu spokój, Beksalalo. Chyba ostatnio źle sypiał.
Pić, dziwkować, nie żałować. Bieda musi pobalować.
Tak, tak, Fargot, ale twoje dewizy niwui mają się do reszty drużyny.
Śniła mi się taka dziewuszka w kształcie gruchy. A jakie miała melony. A jaką pulchną cytrynę.
Jeśli już o owocach, to mamy na śniadanie tylko suszone morele.
Brat, dobrze się czujesz?
Wszystko w porządku. Chyba ten klimat mnie nie służy.
Dopiero przekroczyliśmy granicę Lotrii. A przed nami jeszcze pustyni Warantu. Dasz radę?
Co się martwisz, zgolimy mu futro, od razu będzie mu chłodniej.
Zwariowałeś? Jak on będzie wyglądał?
Ja ci powiem, kochanie. Zostanę najprzystojniejszym wilkiem w naszej bandzie dziwolągów i będę wyrywał wszystkie lachony. I wtedy dotarliśmy do wybrzeża Zurra, było tam mnóstwo, mnóstwo krwiożerczych syren, ale wiadomo, wilki są zbyt głupie i nie uwierzyły, a mój nos z daleka wyczuł te syrenki, złapałem za ster i dałem ostro na sterburtę, czym Bosman strasznie się wkurzył, małpa jedna. Ale było zajebiaszczo, jak rozdziawili gęby, widząc kobitki z ogonami. Piractwo to super zawód, ale wolę być jakąś szychą Nosferatu jak dorosły.
Zamknij się wreszcie, Fafroclu.
Haha, zazdrościsz mi, bo nigdy nie opuszczałeś tej swojej zapyziałej nory, o granicach Normandii już nie wspominając.
Niech ci będzie.
Co? Żadnej riposty? Wracaj tu i kłóć się ze mną.
Lua, nie sądzisz, że Shadow ostatnio dziwnie się zachowuje?
Tak, wiem, o co ci chodzi. Miewa takie huśtawki nastrojów od czasów wojny niewolników.
To znaczy?
Sama nie wiem. Po wojnie długo go nie widziałam. Myślałam nawet, że nie żyje. Spotkałam go potem, gdy byliśmy już dorośli. Ale to nie był ten sam chłopak. Shadow zawsze był optymistą i miał specyficzne poczucie humoru. Teraz, gdy wiem, że jest demonem, inaczej na to patrzę.
Z nim się dzieje coś niedobrego, czuję to w kościach.
Nie marudźcie smutasy, idziemy.
Przez najgęstszą dżunglę? To się wcale nie kalkuluje.
To najkrótsza droga, by wyjść z tej części mokradeł.
Czy ty w ogóle byłeś gdzieś dalej niż tu?
No cóż, mniej więcej.
Mędrzec mawia. Przygadał kocioł garnkowi.
Oj, daj se na wstrzymanie, biała dupo. Zamiast gadać ciągle o tych mędrcach, przygadałbyś sobie jakiegoś lachona.
Lachona? A co to jest? Serakielu, co to takiego? Jak to nie wiesz?
Co? Taki mądry uczony, a nie wie, co to lachon. Mirti, wiesz, co to lachon?
No pewnie, że wiem.
A ty, kwiatuszku?
Przestań zadawać głupie pytania.
Lachon to znaczy laska.
Brawo, Azrak. Widać, że swój chłop jesteś.
Po co mi laska? W walce wolę miecze niż kije.
Braciszku. Laska to taki slang. Mówi się tak na ładną dziewczynę.
Pchi, co za durne określenie. Jak z rynsztoka.
Nie każdy jest tak elokwentny jak ty. Zwłaszcza jeśli jest młodocianym piratem.
Misiaczku, o ile mi wiadomo, w twojej branży takie słowa to codzienność. Nigdy nie przygadałaś mu jakiejś koleżanki?
Skąd wiesz, co przedtem robiłam?
No cóż, mały szary ptaszek mi powiedział. Mówił też, że nie tylko w języku jesteś siostra.
Ja, co, ja nie chciałem.
Szary ptaszek, tak? Chłopcy, my tu gadu gadu, a warant czeka. Beksalala, gówniarz, idziecie z przodu.
Ale...
Bez dyskusji.
Spoczko, spoczko kochanie, rozumiem aluzję.
Często obgadujesz swoje dziewczyny z kolegami?
Nie miewam dziewczyn, tylko żonę, zapamiętaj to sobie.
Ciekawe, czy byłoby ci miło, gdybym z nią sobie pogadała.
To ty chciałaś się ze mną przespać, a nie ja z tobą.
Wiem, wiem. Byłeś całkiem niezły, ale i tak uważam to za życiowy błąd.
Uhuhu, ale ostra rozmówka. Ostatni raz taką miałem, gdy niejaka panna Gryzelda nakryła mnie z jej siostrą. A nie, potem była jeszcze Joanna. A ja wiem, czemuś się tak zeźliła, motylku. Lecisz na dużego, a on nie wie, że trzepałaś ogonkiem za kasę. Prawda? Białasek też jest raczej nieuświadomiony.
Mam nadzieję, że jesteś równie bystry, co wyrozumiały.
Co do tego drugiego niekoniecznie, ale dla ciebie zrobię wyjątek, mój ty futrzasty ponczusiu.
Zachowujecie się podejrzanie.
Hehe, bo widzisz, Szaduś, ja to sobie w ogóle myślałem, że jak ty i nasze słoneczko nie jesteście prawdziwi, znaczy się, prawdziwym rodzeństwem, to może ty i ona, no wiesz.
Nie idź tyłem, bo się potkniesz.
O cholercia. Skąd wiedziałeś, że taki mam zamiar?
Zajrzałem ci do głowy.
Tak, tak, władca cieni, jasne. No ale do rzeczy. Teraz już wiem, że to porządna kobieta, tak, tak. Ale powiedz, tak między nami. Robiłeś to już kiedyś?
Znaczy się co?
No nie udawaj, na pewno w tych swoich książkach czytałeś niejedną pikantną historyjkę. Ruchanko kolego. Albo bzyku bzyku jak to woli, ugniatanie sianka. Figo fago umca umca dymu dymu.
Maliszka deszowa rocholka.
Że co? Po jakiemu to?
Znam biegle dwadzieścia dwa języki. Ale kiedy ty mówisz, to właśnie o to samo bym zapytał. Po jakiemu to?
Niesamowite. A ja zawsze się zastanawiałem, jak chytrze wymigać się od niewygodnych pytań. Szaduś, jesteś moim idolem. Oczywiście zaraz po szaraku.
Co? Czemu jego bardziej lubisz?
Bo ty zadzierasz nosa tak wysoko, że mógłbyś się nim podetrzeć.
Mędrzec mawia. Siekiera motyka krowa dupa.
No widzisz, jak chcesz to gadasz jak swój.
O mamuśku, tu się robi gęsto jak w smole.
Czego innego spodziewać się po dziczy.
Chcę stąd wyjść. Jakieś cholerne kolce powłaziły mi w ogon. Swędzi jak przy syfie.
Ciekawe, kto nas tu ściągnął.
No dobra, mławina.
Co tam widzisz, sza?
W takiej dżungli musiały wytworzyć się widmowe tunele. Zaraz wracam.
Co to było?
Na kapcie dziadziusia, pachniuk wyparował.
Gdzie ja to wcześniej widziałem?
On mówi, że Szaduś przekroczył Szeol.
Czy wszystkie demony mówią po owczemu?
To normalne, że znamy język zwierząt.
Sereczku, ja cię chyba zrozumiałem. Możesz powtórzyć, co mówiłeś? Coś o Szeolu. Tunele. Czym są te tunele? Tak, rozumiem, przepływająca energia, gościńce Szeolu, bezpieczne ścieżki. Shadow chce znaleźć najlepszą drogę, szukając jej odbicia w Szeolu, prawda? Dobrze rozumuję?
Wiedziałem, że kiedyś mnie usłyszysz, przyjacielu.
To wspaniale móc z tobą porozmawiać.
No świetnie. Szaduś się bawi w świecie umarlaków, a my mamy czekać. Idę puścić szczocha.
O, dobry pomysł.
Panowie i pani, przerwa na siusianko i kanapki. Nirtuś, który dalej dosięgnie tamtego kamienia.
Kiepska ta twoja pompka.
Dopiero się rozkręcam. Uhuhu, jaki wodospad.
Wodospad, nie widziałeś jeszcze waranckich gejzerów.
Szarak, uważaj.
Co?
A nic, za późno. Zmoczyłeś biedronkę.
Uff, o wiele lepiej.
Co to jest?
Alarm.
A zrak coś tu jest.
Do broni.
Tubylcy.
Kulka, zmień się i przepędź ich. Jak to nie możesz?
Skamandryckie kukły swą energię pobierają od żywiciela. Póki Shadow nie wróci, Serek pozostanie owcą.
Zdaje się, że weszliśmy na ich teren.
Co robimy? Jest ich pięć razy więcej.
Chyba będziemy musieli zrobić im krzywdę.
No to ryczymy.
Ua, Azrak padnij.
Mizmu mizmu, diobeły, diobeły.
Bierz ich za chwilę.
Poczułem się głodny. No, którego mam zjeść?
Lua, wstawaj.
Paszał won kuza. Czarne, białe, czarne, białe, czarne, białe, czarne, białe, czarne, białe, bęc.
Krust mamina, krust mamina. Diobeły. Pagalba.
Spadajcie na drzewo banany prostować, kasiaste pajace.
Ciekawe, czy są smaczni.
Odbiło ci? Teraz psy będziesz zżerał?
Nie tuś, pohamuj się. Da się nad tym panować.
O, jeszcze jeden tubylec.
Krawinocja, mizmu bralat. Paszauta diobeły. Was praszuje buliny.
O nie, to śmierdzi jak jemioła.
Co się dzieje? Duszę się.
O babciu, co im zrobiłaś, stara prukwo?
Lu, uważaj.
Maje dietaczki. Diobeły paszalty, agrinnomizmu ciuwat nad nami.
O bogowie, co się dzieje?
Dzień dobry. Ciebie i Fafrocla ominęło wiele ciekawych wydarzeń.
O mamuśku, to ta zgraja dzikusów.
Suriszko Maja, nie ty główujca zarzuć.
Ne papa, ja nie hajdu diobeły.
A kysz a kysz z lemakuj, nagłoduje malpiaty. Tu lululu swobodne beży.
A kysz a kysz z lemakuj, nagłoduje malpiaty. Tu lululu swobodne beży. A kysz a kysz z lemakuj.
Nie wygląda to dobrze, chyba chcą odprawić jakąś ceremonię.
Chętnie bym się pobawił, gdyby to była jaka zabawa. Ale oni chyba nie żartują.
Nie możesz rozerwać tych lin, Fargot.
Ta babka potraktowała nas sproszkowaną jemiołą. To bardzo potężna broń przeciwko skomandr. Odbiera siły. A teraz porozwieszała na nas to cholerne zielsko, byśmy nie mogli uciec.
Serka wrzucili do kotła z warzywami, a nas przyprowadzili tutaj.
Cholera, gdzie jest biała, gdy jest najbardziej potrzebny?
Malpiaty.